Dzień dobry, drodzy widzowie, w tym odcinku gramy w realistyczne bitwy pancerne. Proszę o lajka, subskrypcję i zapraszam do oglądania, więc jak widzicie, tutaj jest jeden punkt, tylko punkt A, gramy w realistyczne bitwy pancerne i powracamy. Ostatnio graliśmy i powracamy, znaczy się nie powracamy, tylko powracamy do normy. Ostatnio graliśmy, chwilkę, może sobie przyciszę. Ostatnio graliśmy w Blade Balla. Proszę powiedzcie, czy wam się podobało, zostawiając komentarz pod filmem. A teraz wracamy do normy i będziemy grać jak zwykle w... Oj, misklik, będziemy grać w War Thunder. I chcę przypomnieć, że każdy like i każdą subskrypcję doceniam bardzo, bardzo. Szczerze, bardzo, bardzo doceniam każdy like i każdą subskrypcję. Bardzo. Aha, akurat strzelił w pistolet maszynowy. No to ciekawe. Dobra, za dużo ich tu jest. Z ilu stron oni to robią? Co to było, drodzy widzowie? Z jednej, z drugiej, z trzeciej, czwartej, ale ta gra jest OP, szczerze. O kurcze. Ten czołg był w wojnie światowej? Nie, chyba nie. Nie pamiętam go. Musimy zrobić ważną rzecz.
Co jest? Co jest, drodzy widzowie? Jakiego ja mam cela? Dobra, zrobię. Ale co to było, drodzy widzowie? Jak? Ale co to był za cel? Ale ja myślałem, że szczerze w to nie trafię. Ale dobra. A. Mam zniszczony samolot. Jako jedyny w tej liście, jako czołg mam zniszczony samolot. Jeden. Ja cię sunę, zniszczył mnie. Szczerze myślałem, że ja go bardziej zniszczę wcześniej niż on mnie zniszczy, ale okej. Nie no. Pumą jedziemy. Nie ma szans, jazda. Driftujemy teraz pumą. Okej.
I drodzy widzowie, dzisiaj będą dwie rundki, teraz wychodzimy, ale dobra. I dzisiaj gramy nie tylko w realistyczne bitwy pancerne, tego jak coś to w opisie nie napiszę. Dopiero na następnym filmie to powiem. I w następnym filmie na samym początku powiem, bo to miała być taka mała niespodzianka. Zagramy tym razem w jakieś inne bitwy, bitwy niestandardowe. Dla zabawy. Niech będzie to. Wybierz. I Tigerem <laughs> sobie tutaj pogramy. Zobaczmy, jakie czołgi znajdę. Kurde, ale szybko. Ile on jest? Czemu to tak nie działa? Dobra. Okej, mam jednostkę zniszczoną. Tigera Me. Gdzie są top tiery?
Łatwo. Aha. Ech. Ja nawet nie myślę. Jakie to ma przebicie. Dobra, może Pumą pojedziemy. Zobaczmy Pumą sobie tak dla zabawy pojedziemy. Mam więcej killi niż jakiś chłop z Leopardem dwójką. Aha. Aha. Okej, ciekawe. Może postaram się Tigerem kontować. Nie no, tak serio to on ma najlepszym przebicie pancerza, więc z nim spróbuję. Pantera D ma bardzo dobre przebicie pancerza. Ale czy Russian Bias przebije? Dowiemy się w tym momencie. Aha. I drodzy widzowie, to będzie na tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie i do widzenia!